Wejście przez bramę Świętego Pawła tutaj do twierdzy na Rodos. Wejście do samego miasta przez potężną bramę portową. Zaraz zobaczymy, jak gruby jest tu kamień. Tak. O, wchodzimy faktycznie szerokie. Wiedzie w stronę Pałacu Wielkich Mistrzów. I pierwszy rzut oka na Pałac Wielkich Mistrzów. Tak tutaj wygląda wspaniała architektura. Dziedziniec. Na dziedzińcu Pałacu Wielkich Mistrzów znajdują się figury wykopane z wyspy Kos, przywiezione tutaj z starorzymskich dostojników. Czy za takim biurkiem urzędował Wielki Mistrz Zakonu Joannitów? Mozaika z Bazyliki Świętego Jana. No i piękne te kolumny. Jeszcze szybki widok z Pałacu Wielkich Mistrzów. Sala kolumnowa to jest z kapitelami. No i zejście. Wielkie te marmurowe.